Tak cię zjedzą za tą miskę pierdoloną w oleju, chłopie.
Jest prawie dziesięć tysięcy kilometrów. Czas zmienić olej. Silnik jest zimny, odpalam, żeby go rozgrzać, później będzie płukanka. Po rozgrzaniu się widać, że ciśnienie praktycznie nie spadło, nic się nie dzieje. A teraz czas na płukankę, czyli nafta. Wleję około jeden litr i później silnik będzie chodził na wolnych obrotach jakieś dziesięć minut. Oczywiście sprawdzimy przy tym ciśnienie. Dobra, silnik dalej jest ciepły, razem z naftą. O, na razie trzyma ciśnienie. Zobaczymy po dziesięciu minutach, czy coś się zmieni. Po dziesięciu minutach płukania dalej dobre ciśnienie, bardzo dobrze.
She come out of break of night, as sweet as always. You come out of break of night, you'll be wearing her charm so frail.
Dobra, teraz po wymianie oleju zobaczymy, jakie ciśnienie. O, nie idzie, nie idzie, nie idzie. O, poszło. Kurczę, ciągle takie same. No i patrzcie. Silnik rozgrzany, już chodzi tutaj z pół godziny. No i ciśnienie jest ok. Ja nie wiem. Cały czas pokazuje to samo. Kiedyś miałem Mercedesa sto dwadzieścia cztery. To tam jak już olej zbliżał się ku końcowi, no to było widać normalnie, że spada troszeczkę, minimalnie, tam o pół kreski yy, ciśnienie. A tutaj, kurczę, cały czas trzyma to samo. Dziwne.